Dzisiaj wśród was ktoś gotował coś wyjątkowo. Coś bardzo dobre. Nie był to danie Daniela. Nie był to danie również Beaty.
Ja zacząłem tak na pierwszym castingu. Jak powiedziałem wtedy, ja będę robił prostą kuchnię, ale kuchnię odważną. Kuchnię, gdzie jest ten taki efekt wow.
Los przeciwników jest w twoich rękach, bo to ty wybierzesz składnik, który w kolejnej konkurencji będziecie musieli ugotować. Chodź z nami, spiżarnia czeka.
Krzysiek jako pierwszy zawodnik wchodzi do spiżarni MasterChefa. Są tu tysiące produktów, z których można ugotować niemal każdą potrawę świata.
Pod tymi płótnami są składniki, które wybrał każdy z nas. Twoim zadaniem będzie wybranie jednego składnika.
Moim wyborem jest wątróbka cielęca, która fantastycznie zrobiona może być prawdziwym rarytasem na stole, nawet królewskim.
Coquille Saint-Jacques, małże świętego Jakuba, przegrzebki. Marilyn Monroe uwielbiała te coquille Saint-Jacques. To jest uznany na afrodyzjak, wyobrażaj sobie. Tyle rzeczy można robić.
Truskawki. Moja kuchnia jest pełna truskawek. Przygotowuję z nich oczywiście desery, są bezy, babeczki, tarty, kremy, zupy na słodko, koktajle. Poezja. Ja bym się długo nie zastanawiała.
Truskawka to jest coś, co ja jem z cukrem i ze śmietaną i nikt mnie nie przekona, że istnieje lepsze wykonanie tego.
Po wybraniu jednego z trzech produktów Krzysiek dobrał ze spiżarni pozostałe składniki i sprzęty. Miał nielimitowany czas. To ogromna przewaga.
Krzysztof mógł wybrać truskawki, ale ich nie wybrał. Była też wątróbka cielęca, ale jej też nie wybrał. Wybrał Coquille Saint-Jacques, scallops, po polsku przegrzebki.
Maria, co ty na to? Przegrzebki.
Prawie co niedzielę jem na łobiot. Jesteście gotowi? Macie trzy minuty. Czas. Start!
Zawodnicy muszą błyskawicznie zdecydować, co ugotują z przegrzebków. Mają bardzo mało czasu, a są po raz pierwszy w życiu w spiżarni MasterChefa.
Biegałam jak mucha w latarce i nie wiedziałam, gdzie co jest.
Gdzie są limon?
A, wariactwo, gdzie to jest, gdzie to, to, to.
Tu jest masło. Tu jest masło.
Półtorej minuty, to jesteśmy w połowa czasu. Przegrzebki, to jest główny produkt. Ile bierzesz?
Dobra, dziesięć, dziewięć, Saint-Jacques, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop, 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 stop. Wychodzimy. Zabieramy wszystko.
Spiżarnia to były najkrótsze trzy minuty w moim życiu.
Na przygotowanie dania z Saint-Jacques'ów macie czterdzieści pięć minut. Uwaga!
Księgowa w kuchni MasterChefa, runda druga.
Zaczynajcie.
Daniel z zamkniętymi oczami gotuje kurczaki. Przegrzebki to zupełnie inna historia.
Przegrzebek nigdy nie robiłem i e, no niech się dzieje wola nieba. Nie mam nic do stracenia.
Nie znasz produkt, masz cztery sztuki.
Tak.
Rób próbę na jeden po prostu.
tak, Po jednym.
No właśnie.
Mam zamiar.
I sprawdzisz, jak reaguje.
Znam ten produkt. U nas w Kanadzie to roślina drzewa, także...
No, musi pachnieć morzem, no, świeżością. No trudno to, to opisać.
To jest wszystko śliskie, ale widać jedno serce białe, które każdy by się domyślił, że to jest ta część, którą należy spożyć.
Maria, piękne przegrzebki, co z nich będzie?
Przystawka z sosem cytrynowo-kolendrowym.
I co używasz, tylko ten, te małże albo ikra też?
Ikra też. Po francusku.
Będzie smacznie?
Będzie smacznie.
To Krzysiek wybrał małże na temat zadania. Jego potrawa musi być doskonała.
Robię paprykę podprzesmażaną oraz chili z imbirem. Będą tu również krewetki. Potem będzie usmażony i lekko uduszony dokładnie w tym przegrzebek, który będzie na tym wszystkim.
Ja mam jedno pytanie.
Tak.
Który jest głównym tematem dzisiaj?
Przegrzebek.
Dobrze. Pamiętaj.
Pamiętam.
Pamiętajcie, jak to ma być. Smaczny, ładny i przyprawiony.
Ja jestem zła na Krzyśka, który wziął mnóstwo rzeczy ze spiżarni, a tak naprawdę robi, robi sos z papryki różnokolorowej i do tego wywar z krewetek.
Adam, co robisz?
Tak, robię przegrzebki na trzy sposoby. Jedna będzie w takim papryko-chilowym dipie, druga będzie w, w, z bazylii i kolendry, A trzeci będzie klasyczny, czyli zrobię, zrobię taki wywar z krewetek i one będą usmażone i zalane tym dipem.
mhm. mhm. Co tu gotujesz, Karolina?
Ja tu gotuję bataty, z, którego, z których zrobię pire. Oj, oj, uwaga, uwaga. Z których zrobię pire, właśnie z dodatkiem takiego tłuszczu z boczku, z chorizo i z szafranem. I na tym mam zamiar zrobić właśnie skalopki w sosie bazyliowo-maślano-czosnkowym. E, I w ogóle mam zamiar zrobić chipsy z pietruszki jeszcze do tego.
Co mają? Do, to, to? Co to jest?
To będą chipsy z pietruszki.
Do, dobrze. Gdzie są wężaki?
Wężaki przygotowane.
Tak. Aha.
Umyte, to już na koniec.
A tu?
Przygotowane, tu jest robiony wywar pod sos. Chcę zachwycić jurorów sosem z warzyw, skorupiaków, pomidory. Przyprawy będą na końcu, wycisnę i tylko przypraw to.
Przypraw to tylko, przypraw.
Tak, wiem, wiem, wiem. Gotuję na pewno inaczej niż wszyscy uczestnicy i to jest wiele smaków. Potrafię połączyć, nie boję się ryzykować i mam doświadczenie.
Mnie zaskoczył Leszek, który robi zajebisty wywar.
Tak?
Bogaty z owoców morza i warzyw.
Mhm.
Zężaki ma, ma dużo, pięknie oczyszczone.
dziesięć minut do końca. I słuchajcie, tak pachnie niesamowite. Dalej działajcie. Tak źle nie wygląda dzisiaj, poważnie.
Nie wyszły mi teraz chipsy z, z pietruszki. A, zobaczymy, co się da z tego uratować.
Ostatnia minuta. Wszystko ma być już na talerze. Już nie ma czas na wymiany cokolwiek. Musi być końcówka.
Tu nic nie wyłożone, skalopki nie zrobione, sos nie polany, także jest mega, naprawdę.
Czy spróbowaliśmy swoje danie? Czy są przyprawione? Czy są smaczne?
Super, jestem zachwycony. Po prostu się tak bałem, że nie wiem. A teraz mam normalnie, odjeżdżam jak to tylko widzę. I w końcu pokażę jurorom, że robię też doskonałe sosy, na czym mi bardzo zależało.
Ale, ale, kończymy już. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop. Stop, odchodzimy od stanowiska.
Tak rozejrzałem się w prawo i w lewo. Myślę, że ludziom poszło naprawdę dobrze.
Wszystkie przepisy na dania z przegrzebków można znaleźć na stronie internetowej MasterChefa.
To są przegrzebki smażone na patelni w szynce parmeńskiej.
Który raz gotowałaś przegrzebki?
No to jest mój debiut. Jak jurorzy zaczynają oceniać, to wtedy serce mi bije i mam <laughs> wrażenie, że to słychać w mikrofonie strasznie.
Jest dobrze usmażony, ale jest morderczo przesolony. Zamordowałaś te przegrzebki solą, koleżanko.
Danielu, drogi, powiedz mi, co ja mam na talerzu.
Na talerzu, na talerzu mamy na talerzu mamy tapas Sancho Panza, giermka Błędnego Rycerza.
Na serio?
Nie wymyślałem nazwy dla nich, gdyż tam zająłem się tym, żeby nie przedobrzyć, nie zeźlić.
Widzisz tutaj Sancho Panza? A Don Quixote, gdzie masz go?
Don Quixote właśnie ze swoim obłędem jest gdzieś daleko.
A to obłędne nie jest, nie?
Starałem się po prostu nie, nie, nie zabić żadnego ze smaków.
A nie zabiłeś nikogo dzisiaj, gwarantuję ci.
Danie jest smaczne, jest fajne. Będzie zwycięstwo na punkty.
Co to jest?
Przegrzebki na duszonej papryce z cebulą oraz kolendrą. Całość jest duszona na lekkim wywarze z krewetek.
Nie widać tu przegrzebków. One były przepiękne, dorodne. Zredukowały się odpowiednio do połowy. Czyli dusiły się za długo. To widać na pierwszy rzut oka. Są jak guma. Masakra. On jest ugotowany jak kurczak. Dodatek takiej ilości papryki, papryki ze skórką, jest dużym błędem.
Ja nie uważam, że skóra na papryce w tym daniu jest błędem. Są szefowie kuchni, którzy na przykład przy karmelizowanej papryce, e, która jest podobnie robiona jak ta, jak najbardziej zostawiają skórę.
Obudź się. Miałeś najwięcej czasu z nich wszystkich. Ty wybrałeś przegrzebki.
Zapomniałeś najważniejszej, że miało być to.
Zgadza się.
Ja zapomniałem, że tutaj są Saint-Jacques. Czuję tylko te papryki i nie o to chodziło dzisiaj. Tu masz bohatera.
Mm.
Trzeba było wybrać truskawki.
Na początku miał być to kalafior, pire z kalafiora, ale uciekł mi po drodze z koszyka.
Dla mnie to jest danie, gdzie uciekł ci smak. Jest mdłe.
Moja potrawa to jesienne, słodkie przegrzebki. Smacznego, drogie jury, i mam nadzieję, że ktoś mnie doceni wreszcie.
Ale według mnie to jest bardzo mało przyprawione. Ten seler tak grillowany, myślę, że spaliłeś go po jedna strona, a druga e, już nie krzałeś więcej, prawda?
Przegrzebki smażone na masle i spod boczek. I do tego sałatka pomidorowo-gruszkowa z winegretem.
Jeśli rzeczywiście po raz pierwszy przygotowywałaś przegrzebki, jeśli tak nagle wymyśliłaś, że można połączyć gruszkę z pomidorem, jeśli do tego jeszcze dodałaś brokuły i boczek, to znaczy, że naprawdę masz duży talent.
Przygotowałam ceviche z przegrzebek. Podałam to na musie mascarpone i zawinięte w łódeczkę z cykorii i jeszcze jest emulsja z kolendry.
To danie powinno krzyczeć: zjedz mnie, jestem pyszne, świeże um, i, i esencjonalne. Także jest takie słowo? E, dobrze. I esencjonalne.
Pierwszy raz miałam też do czynienia z przegrzebką. Kiem.
Wiesz, że uwielbiam znaleźć takie błędy, takie, takie krytyki, prawda? To jest też konstrukcyjne. Ale powiem ci, prawda, na to dzisiaj nie mam na to ochoty i nie będę szukał nic. To jest bardzo dobre.
Dziękuję.
Smakuje pysznie.
To było ryzykowne, ale jest doskonałe. Wydaje mi się, że jest jakaś nowa liderka w tej grupie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zrobiłem dzisiaj przegrzebki trzy światy. Tak je nazwałem, bo ponieważ połączyłem trzy różne kuchnie na jednym talerzu, czyli była francuska, hiszpańska i portugalska.
Ten sos jest idealny. Jest przepyszny.
Dziękuję.
Jest rzeczywiście bardzo morski, bardzo dobrze zrobiony. Ogólnie danie mi się bardzo podoba.
Wreszcie Ania się do mnie uśmiechnęła.
Czemu się tak uśmiechasz?
Pani się uśmiecha. Nie mogę.
No ja widzę, że ty się uśmiechasz.
Po prostu pani ma bardzo ładny uśmiech, dlatego <laughs> nie mogę się skupić. Po prostu na nią się nie da inaczej patrzeć, no bo ten uśmiech jest olśniewający. Tylko starałem się gdzieś patrzeć w inne boki, żeby po prostu się nie zacząć śmiać. <laughs> Przepraszam.
Uśmiecham się i będę się uśmiechać, bo to jest bardzo dobre danie. Trzy sosy idealnie się uzupełniające. Trzy sosy. A mieliście, miałeś tyle samo czasu, co twoi koledzy. Czekam na więcej takich dań i mam nadzieję, że cały czas będę mogła się przy nich uśmiechać. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo. No, bardzo fajna dziewczyna, <laughs> ale podobno zajęta.
Maria, zapraszam.
No wierzę, że w końcu Michelowi zasmakuje, już tak powiem, Maria, no teraz to już o, gotujesz jak zawodowiec. O, o tym marzę.
Ty wiesz, że jesteś jedyna, która smażyła ten ikra aktualnie?
Nie wiem.
A czy to jest dobrze, czy nie?
Moim zdaniem dobrze.
Chcesz powiedzieć, że cała reszta się pomyliła, tylko ty miałaś rację?
Wyczytałam, że tą pomarańczową część zazwyczaj we Francji jedzą. No dwanaście złotych, no to nie będę wyrzucać. Przeanalizowałam, że w sumie wszystko można zjeść.
Lekki udany. Jest smaczny. Brawo.
Jestem zaskoczona, bo myślałam, że sobie w ogóle z tym daniem nie poradzisz. W ogóle postawiłam sobie prawie że krzyżyk. Maria, Sanżaki na Śląsku.
Smacznego.
Małżonek niestety nie jada małży, a jeżeli już mu podaję, no to obliże palce i powie, kaj jest łobiot.
No proszę pani, eleganckie danko z sanżaków.
No raz pod wozem, raz na wozie, albo można powiedzieć, no niezbadane są wyroki Magdy Boskiej.
To, to kwiat dla mnie to?
Tak.
Tak myślałem.
Merde. A nie chciałem robić trzy róży, no. <laughs> Bo za dużo na talerzu.
<clears throat> Pamiętasz, że miał być przegrzebki główny bohater, król. Miał brillować.
Tak, tak.
A tutaj mam makarony.
Przykro mi.
Na talerzu są smażone przegrzebki na klarowanym maśle szafranowym, do tego sos holenderski.
Twój sos holenderski jest rzadką jajecznicą. A te piłeczki, co skaczą, to nie są sanżaki. To są po prostu gumisie. Gumisie.
Tutaj żołądek, serce mi tak waliło, że myślałam, że zaraz wyskoczy. Są to przegrzebki w sosie ziołowo-maślanym na poduszeczce puree z słodkich ziemniaków z dodatkiem bekonu i chorizo.
Ten sos ma coś, czego żaden kucharz na świecie nikomu by nie podał.
Co ma?
Ma kawałek patelni.
Nie.
Tak, proszę pani. Rączkę, która ci się przypaliła. I tym śmierdzi ten sos.
Robiłam trzy rzeczy naraz, każdy palnik działał i być może faktycznie w, w jakimś punkcie, czy ta rączka dotknęła do gazu, albo gdzieś była blisko wysokiej temperatury i po prostu najwidoczniej się musiała stopić, co wydało dość nieprzyjemny zapach, a szkoda.
Magda ma rację. A ja bardzo żałuję, bo sam pomysł na danie nie był zły.
Dziękuję bardzo.
Jestem bardzo zadowolony z tego, co ugotowałem. Zagrałem naprawdę ostro. Sos, który jest do, do przegrzebków, uważam, jest fantastyczny.
Ostatni raz przychodzisz w szortach.
Okej, pani Magda.
Bo sobie któregoś dnia poparzysz nogi. Spodnie są częścią ochronnego ubrania. Zawodowego kucharza. Nawet jak ma ładnie owłosione nogi.
Co to jest?
To są przegrzebki podane na tronie z muszli i jest to podane z sosem z wywaru z warzyw i skorupiaków.
Na tronie. I jest tak, że ten sos jest zarębisty. Jest pyszny. Po raz pierwszy widziałam, że ktoś gotuje, po prostu daj czadu. To było na twoim stanowisku.
Tak, tak dzisiaj gotowałem.
Chciało się jeść przy tobie.
Tak dzisiaj gotowałem.
Proszę pana, buziaka. To było wielkie, naprawdę.
Dziękuję. To, to, to jest w ogóle nagroda taka podwójna i, i, i nie wiem, jak to skomentować. To fajnie jest, naprawdę jest fajnie.
To jest pyszne, wyśmienity sos, doskonale zrobione przegrzebki, szparagi al dente, krewetki, które nie są przesmażone. Na takie danie czekałam. Dziękuję bardzo.
Jest też dobre, Leszek, a? Nie mówię o gotowaniu. Cała reszta tam z tyłu, co się dzieje.
Miło.
Uwodzisz, a tu buzi, buzi, ta, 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 ta. A gotowania gdzie?
Jest gotowanie.
Tak?
Wkładam, tak, całe serce w gotowanie. Słuchałem słów twoich, jak trzeba gotować, co trzeba robić, jak się starać, jak podejmować ryzyko. No i...
A teraz smarujesz mnie, wiesz, to ja teraz jestem podrywany teraz. No ale dobry jesteś, naprawdę.
Nie, nie, nie. Nie.
Ale twój dań też był okej, był dobry. Wybraliśmy trzy osoby, które przygotowali naprawdę bardzo, bardzo dobry coquille Saint-Jacques. Trzy osoby, które dali całe serca, które robili coś wyjątkowo. I poprosimy do nas Adam, Leszek, Beata. Miałem szczęście gotować setki i tysiące razy ten ład Saint-Jacques. Co spróbowałem dzisiaj, powodowało, że odkrywałem też nowe rzeczy. Gratuluję was obydwu.
Jedno z was wydobyło niepowtarzalny smak. Tą osobą jest Leszek.
Jestem ogromnie szczęśliwy, doceniony, wyróżniony. No co tutaj więcej chcieć? To było coś cudownego.
Powiedział ci Lesiek, co się stało? Nie opowiadał ci, tak? Kiedy cały wieczór wczoraj nauczyłem mu sosy robić, no. Śpi z moją książką nawet, no. <laughs>
No i niestety trzy osoby gotowali coś, który niestety rozczarował nas.
Osobą, która odda fartuch, jest
No i niestety trzy osoby gotowali coś, który niestety rozczarował nas. To były na trzy najgorsze dań dzisiaj.
Karolina, Karolina, Karolina.
Karolina, zapraszam. I zapraszam do nas Jarek. I ostatnia osoba, która nas zawiodła dzisiaj jest...
Nie może mnie zdyskwalifikować, bo zrobiłem wszystko poprawnie.
Oby nie Jola, oby nie Jola.
Jola.
Stałem w środku, więc dla mnie było jasne, że środkowy odpada.
Jola, z sężakami sobie nie poradziłaś.
Stałam i zastanawiałam się nad mową pożegnalną.
Ale dostajesz kolejną szansę. Wróć na stanowisko.
Dziękuję.
Osobą, która odda fartuch, jest Karolina.
Dziękuję.
Jarku, wróć na swoje stanowisko. Karolina, miej taki zapał do gotowania jak dotąd. Trzeba to wszystko trochę zrewidować i wziąć się za pracę. Odłóż fartuch na swoje stanowisko.
Tak, będę kontynuować swoją pasję. Mam zamiar robić coś w tym kierunku. Mam tylko dwadzieścia dwa lata, także jeszcze cała długa droga przede mną.